Ale nie no, te powtarzalne questy daily się nie wliczają. Ej, what the hell? Bańka, kurde, zapomniałem, gdzie się bańkę włącza. A ja pierdzielę. Psst. What the... Czy wy to widzicie? Gdzie ja jestem? What the... Ej, kurczę, spadłem. I teraz normalnie jestem w... Jak to jest możliwe? Co się stało w ogóle? Dlaczego ja spadłem i teraz jestem w Westfall? Jak to jest możliwe? Co tu się wyprawia z tą grą? Po pierwsze, dlaczego ja tam spadłem? To jest pierwsze pytanie, a po drugie, co się dzieje? Dlaczego ja tu jestem? No i co ja mam teraz zrobić? Naprawdę? Ja cię kręcę. Co tu się wyprawia?